Muszę wam powiedzieć historię mojego życia. Oczywiście to będzie to historia chorobowa, bo przecież, bo przecież e, to zawsze jest taka kumulacja przed kontrolą na onkologii, że dziwne rzeczy się dzieją. <laughs> No, a więc ostatnio siedzę sobie przy komputerze i powiem wam, że nagle poczułam, że jest mi mokro. Patrzę, spodnie mam częściowo mokre, nie całe, ale częściowo mokre, no i majtki. Jaka była moja pierwsza myśl, no to możecie się domyślać, aczkolwiek ta myśl się nie potwierdziła. Co z tą kamerą? Ta się nie potwierdziła, więc ogólnie zaczęłam dokładnie analizować, dlaczego jestem mokra. Przebrałam się. O, widzę Dawida też jedzie. To może dojść po prostu do przetoki. E, no, więc... E, ui, ui, słyszeliście jakieś takie cuda, bo ja powiem wam, że nie, nie słyszałam. To jest pierwsza rzecz. Znaczy ja się tak, wiecie, nie śmieję się z tego. Teraz mam kontrolę, to się zapytam pani doktor, jak ona sobie to, czy, czy coś się w ogóle da z tym zrobić, czy nie. Mm. No bo to jak, jak było raz, to i się pewnie powtórzy. No dziwne, to naprawdę <laughs> po prostu dla takie to było kosmiczne. No wiecie, gdzieś ze skóry wam sobie po prostu leci woda. No, a druga sytuacja była taka, że byłam dzisiaj na paznokciach, na hybrydach u stóp w końcu, bo już mówię, no po prostu nie, to, to już, to już się nie da. <clears throat> I od dwóch, trzech dni miałam taki zaczerwieniony palec. No i pani podolog do mnie mówi tak, a co się stało pani w palec? Ja mówię, że no nie wiem, jakiś taki coś, może się zatarłam w bucie. Ona mówi tak, a nie jest to dna moczanowa? <laughs> Ja! Oczywiście co? Wpisuję dna moczanowa, czytam, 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 czytam. Ona nie wie, ale to nie zawsze musi być duży paluch i tak dalej. Ja mówię, niech pani do mnie nic nie mówi. Ja, ja, ja nie chcę, ja nie chcę tego słyszeć. Ja mówię do pani podolog, że ma się po prostu do mnie nie odzywać. Ona, ale nie, to nie musi być dna moczanowa. I zaczęła mi kolejne rzeczy, jakieś takie ziarnica, coś tam, jakieś po prostu do mnie mówić. Ja, mm, nie, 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 dziękuję. Także widzicie, w przeciągu dwóch dni dowiedziałam się, że mam w ogóle przetokę. E, no, no i znaczy tutaj myślę, że to nie jest dna moczanowa, tylko zatarty paluch, ale po prostu jakoś mówię, muszę wam to powiedzieć, bo to jest, to jest, to jest jakby kopać leżącego, czy jak już ma tyle stresu, to jeszcze idzie sobie zrobić paznokcie, odstresować się, a pani podolog mu wymyśliła pięć dziwnych chorób związanych z zatartym paluchem. <laughs> No, także żyćko.
Matka wyjeżdża, perełko, wyjeżdża, ale tylko na jeden dzień, nad morze, spontanicznie. I wrócę do ciebie szybko. Jaka ty jesteś zdrowa, w końcu pani doktor ci dobrze przypisała lekarstwa, nie? Już nie ma tych, tych zasmarkańców z noska. Chodź, no trochę poprzytulać trochę. Chodź tu poprzytulać trochę. Ty jesteś taka oziębła, ty jesteś taka oziębła. Lirka to się lubi przytulać, a ty nie, no chodź tu, dawaj. Nie chcę.
Ona aż, powiem Wam, że jak, jak ten, jak właśnie jest zdrowa, to aż inaczej wygląda. Te oczy takie wielkie, takie niebieskie, wielkie oczy, tak? O. Zostaniesz, tak? Jeden dzień zostaniesz sama. Mm-hmm. Zębów nie myjesz. Takie mamy, taką robotę z tobą mamy. Zostaniesz troszkę sama, tak? Przyjadę na następny dzień, będę już u ciebie, wiesz? Będę tęsknić za tobą. Nie wiem czemu, ale śmierdzisz mi kupą. Ja już mam obsesję na, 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 na waszym punkcie związane z kupą. No, także idę się spakować, wiecie, tak na szybko. Nic tam specjalnego nie biorę, bo będziemy jak coś tylko spacerować. Byleby ciepło było. Pogoda ma być beznadziejna, dlatego mieliśmy jechać samochodem, a jedziemy pociągiem. I wydaje mi się, że pierwszy raz będę jechała Pendolino, ale mo- może kiedyś jechałam do Warszawy, ale jest duża szansa, że mi się to pomyliło. E, no, więc cieszę się szczerze, e, bo e, słyszałam same dobre rzeczy poza krótkim czasem przejazdu. No to jest pociąg, wiecie, pierwsza klasa. Już mam nie gadać, tak? Już koniec tego, tej gadki śmatki, bo już ile można cię matka słuchać, nie? Tak, koniec, mam odejść od ciebie, koniec miłości. Ty mnie zaraz ugryziesz, bo ty jesteś szogunem. Ty jesteś szogunem, Lilka to od razu chowa pazury, a ty cały czas drapiesz, cały czas drapiesz, no. Pośpij sobie. Nie przeszkadzamy kotkowi, już koniec tych tutaj medialnych wystąpień. Już jesteś zmęczona, jesteś zmęczona. To... O, w ogóle Perełka, słuchajcie, ma taką męską urodę, że ja cały czas mówię do niej w formie męskiej. Tak jak Lilka jest jak dziewczynka, to powiem Wam, że jakbym zobaczyła Perełkę tak po prostu u kogoś tam była przekonana, że to jest kocur. Jest też taka właśnie nerwowa, zaraz pazury wyciąga, nie lubi się za bardzo przytulać. <laughs> Znaczy nie mówię, że kocury takie są, tylko tak, wiem, tak, tak jak, jakbym miała sobie wyobrazić, jaki jest kocur, to bardziej bym powiedziała, że właśnie kocur jest taki niedostępny, nie chce się przytulać, a kotki są bardziej takie przyjemne, co oczywiście nie jest regułą, dobra. No, a, a to jest mój kocurek. Może ty nie będziesz Perełka, tylko my tu zmienimy na przykład na Stefan albo na co innego, będziesz Stefciem. Jeczka, kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, jesteście zdrowi. Ja Was witam z dworca w Sopocie. Stwierdziłam, słuchajcie, że najgorszą rzeczą, jaką mogę zrobić, to siedzieć w domu i myśleć nad zbliżającą się kontrolą, więc spontanicznie wypad nad morze na jeden dzień. W sumie troszkę służbowy, ale no wiadomo, też pozwiedzamy i teraz tą kolejką śródmiejską wybraliśmy się z Gdańska do Sopotu, z Sopotu do Gdyni, no i potem wrócimy do Gdańska. Takie szybkie zwiedzanie, polecimy na molo. Także wczoraj Wam urywek z samochodu pokazałam, <laughs> a dzisiaj już inny klimat. Mówię, nie, muszę coś zrobić z tą moją głową, bo szaleję.
Jagoda, jak pogoda ci się podoba? Elegancko?
Ja nienawidzę polskiego morza.
<laughs> No po co przyjeżdżasz tu? No nie, nie dla przyjemności.
Nie.
Pięknie jest, nie gadaj.
A.
Postój na herbatkę.
To jest terapii.
Może być jakaś herbata z prądem, Dawid, na rozgrzanie.
Co?
Jakaś herbata z prądem.
No, chyba z prądem albo kawkę.
Take a train ride just to see you. Ride for hours just to please you. You don't know how much I need you. 'Cause you're my home away from home away.
Mam cudownie po prostu. Śnieg pada, biało. Jedyne co to mógł być taki bardziej, mogło być tak z dwa stopnie niżej, żeby się nie roztapiał zaraz, bo jest taka cieplitka. No, ale nie ma co narzekać. No, Morze Polskie zimą też ma swój urok, niewątpliwie. <laughs> Także zresztą wydaje mi się, że jest nawet całkiem dużo turystów. Myślę, że to jest związane też z tym, że są ferie i po prostu ludzie niektórzy zamiast polskiej góry wybierają morze, ponieważ morze jest teraz dużo tańszą alternatywą. My w tamtym roku byliśmy właśnie na Sylwestra nad polskim morzem. No i właśnie porównywałam ceny w górach, jak kosztują apartamenty czy hotele, no i tutaj się mega opłacało mimo wszystko przyjechać. No, no jest klimacik, słuchajcie, śnieg pada, trzeba się cieszyć, napawać tą, tą śnieżną aurą. Dar Pomorza. Piękny, majestatyczny, możemy być dumni. Tak pierwszy raz widzę na żywo w ogóle.
Take a train ride just to see you.
Ride for hours just to
Cudowny jest Gdańsk i w ogóle te sklepiki takie malutkie. Ja w ogóle mam taki sentyment do tego miejsca, bo e, kilka razy byłam w Gdańsku i zawsze były takie, wiecie, fajne spotkania, imprezy, raczej to było takie miejsce imprezowo-szkoleniowe, więc no, więc dzisiaj wracamy, bo tak na jeden dzień na szybko, ale jeszcze idziemy sobie na jakieś ciasteczko. Wracamy Pendolino, więc to jest pięć godzin, to jest, mówię, sama przyjemność, Ameryka. Ale chciałam wam powiedzieć <laughs> o tej kurtce, bo już wczoraj chyba wam wspominałam. Ja ją muszę znaleźć, gdzie ja ją kupiłam i wam podlinkować, bo to jest najcieplejsza kurtka, jaką ja kiedykolwiek w życiu miałam. E, więc jeżeli jesteście zmarzluchy, to naprawdę jest idealna. Aż się posmarkałam, słuchajcie, z wrażenia. Dawid, tutaj jest, patrz, też ładna taka. No pięknie jest w Gdańsku. Tutaj jest taka ładna.
No to idziemy, no to tu chciałem iść, no.
No to tędy możemy się przejść. Ale jest klimatycznie, nie, Dawid? No niesamowicie.
Bardzo, bardzo, normalnie.
Dobra,
I no pieniążki wydawać, i no te bursztyny kupować, i no, jak górale.
ej, tanie były bursztyny.
Dudki, dudki, a.
Tanie były.
A.
Kolczyczki za czterdzieści złotych z bursztyna. No to przecież ni, ni pieniądz to jest, Dawid, ni pieniądz.
Tak, tak.
A ty sępisz na mnie.
Tylko ta bursztyna nie było.
Kupiłbyś mi, kupiłbyś.
A.
<laughs> Sępisz, sępisz. Na żonce.
take a train ride just to see you. Ride for hours just to please you. You don't know how much I need you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from being alone. Run away from home, why don't you? 'Cause I did the same just for you. You don't know how much I love you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from being alone.